Brak słów?
Ja też, kurwa, mam brak słów.
No przecież masz napisane w statusie.
A ile ty ją znasz, kurwa?
Tak.
2 tygodnie?
<laughs>
Nie, bo tylko 2 miesiące.
Nie, 2 miesiące, kurwa.
Nigdy w życiu ja bym nie chciał mieć takiej dziewczyny z gier, żeby poznać.
Dziwne.
Nie wiem, może to być chłop, kurde, a nie baba.
Wczoraj z nią
<laughs>
Albo tranzysyta, nie daj Boże.
O kurde.
Jak gadaliśmy kiedyś z panem Pączkiem, nie? Myślisz, że to dziewczyna, dziewczyna?
No.
A ona się rozbiera, a tu frędzel.
<laughs>
Gdzieś tam gdzieś z mapy jebane, kurwa.
To jeszcze 3 godziny.
Kurwa mnie ta mapa.
Z ciebie kurde, kurwa.
Jeszcze 3 godziny idę. Jeszcze 3 godziny idę na ten człowiek.
A ja poznałem.
No poznałeś, ale się z nią nie spotkałeś, nie rozumiesz tego po polsku.
Chuj, dupę, już.
Co?
Wiecie co? Jak ja to rozwiążę?
Tak.
Ten wasz spór?
Jaki spór.
O dziewczynę?
Ja tylko się śmieję, że on ma dziewczynę.
Mam, ma.
To może mieć dziewczynę z gry, a co? Zabronisz mi?
No właśnie.
Zabronię mu, ale to dla mnie to jest nielogiczne. Dobra.
No ma ładną, ona łatwiej, kurwa.
Tak.
To ten lub może łatwiej.
To ja miałem jej odmówić.
Ale
Ja
To się
co jest?
miałem Olek odmówić jej?
kurwa... To się kurwa se ma. Boże święty.
No właśnie, i Olek jej
No.
Ludzie się tak poznają, kurwa. A to czy...
Ale nie przez gry. Chłopie, w grze się nie poznają ludzie.
Jak nie?
Dobra.
Facebook,
Panowie.
No, kurwa. No?
tylko przez Facebooka, czy nie wiem przez co. Ciul wie.
To są też mapy.
Spotkanie na...
Panowie! Co tu się odpierdala?
A jak nie chodzą, to kurwa co mają? Iść se na Facebooka? Gdzie mają się poznać?
Tak. Mają iść na Facebooka.
Mówił o dziewczynie, co ma fury, że ją poznał w grze, coś takiego.
Mają iść na Facebooka. Najlepiej to od razu na
Poznał w grze po prostu, no Boże, poznał w grze po prostu.
Najlepiej to bym wysłał ich na Pornhuba.
<laughs>
Lub na Showopa.
Nie, ale a ty też ludzie się wszędzie poznają, kurwa. A ja was poznałem przez YouTube'a.
Ludzie?
Ale w grze, proszę cię, w grze.
Ja chłopie, wiesz ile ludzi przez grę poznałem w Farming Simulator 11 i było ino, co weszłem na serwer, to było chodź na Skype'a, kurwa.
No ja wiem, ale ja nie o...
Tak było, no, było, no.
No mówię ci, Olek to jest taki jakiś dziwny, kurwa.
Nie, mam.
Nie wiem, co ty, Olek, kurwa, odkleiłeś się od ściany, kurwa, dzisiaj, czy co?
Nie o to mi chodzi.
No jak balan.
On poznał dziewczynę na wiosce, to mają dziewczynę na wiosce. A niektórzy nie mają, kurwa, no nie mają, kurwa.
Nie, jebać dziewczyny, lepiej, kurwa, lepiej być sam.
No co
Żeś teraz dojebał, Matek, nie?
Mówię jak jest. Po chuj ci dziewucha w ogóle.
Mi to kurwa nie.
Kurwiać cię będzie, kurwa, ucho denerwuje. Kurwa, męczy dupę, chuj wie o co jej chodzi, kurwa, okresu dostaje, kurwa.
Nie.
Krwią pluje, kurwa, daj spokój.
Ty nic nie mów o... Dobra, ty nic nie mów o okresie, dobra?
Co ty?
<laughs> Ja znam to.
No właśnie, no no to po chuj mi dziewucha, kurwa.
No to.
Ja znam to uczucie,
Przecież
Chodzić, kurwa, umie.
dziewczyny.
mówiłem WD.
Ja was witam. Czekamy Fermina 22 i 25. Zapraszam.
Dziewczyn nawet z Tajlandii, chuj mnie to interesuje.
Było chuj z Tajlandii.
No właśnie. I Antek i Olek przestań się mieć.
Właśnie. Są pizdy.
Ja się ciebie nie trzepię, Antek, to ja mam bekę z tego po prostu. Dobra, się jeszcze cieszy z tego, bo ja pierdolę. Weź trzymaj mnie, Damian.
Nie, ja się poważnie jest.
Mówię do Damiana. A musiałem stać, kurde, nie?
No co ja widzowie mam powiedzieć, to kurwa ludzi się wszędzie poznaje, nawet na stronie dla dorosłych, no.
Mówię,
Nie, kurwa, ja tam ludzi nie poznawałem, dobra?
ja też. A Damiana poznałem jak ja tylko weszłem na jego live'a, bo na głównej jej stronie mi.
No, Damiana to ja poznałem, kurwa, przez jeba i tak zostało.
Wiadomo jakiego? Genetycznego.
Z letkim, kurwa, pierdolniętym, kurwa, został. I stwierdziłem, że szkoda mi chłopa, kurwa, żeby był z osobą, która jest bardziej jebnięta ode mnie.
Ale...
<laughs>
No i go, kurwa, zabrałem.
Zabrałeś go za rączkę. Przeszliście razem przez...
Kurwa, bez mówić sobie.
Ja
Bez jaj.
Chyba strzelać w twarzy.
Ja pierdolę.
Zarządzę.
Kim ja się zadaję?
Ja
Kim?
Kamil.
jestem umarny.
Pierdolniętym Mateuszem, kurwa.
Ale z którym?
No i ze mną, nie?
Z którym?
No z dwoma chyba, nie? Nie,
Bo
Ze mną, kurwa.
ja nie wiem.
Jestem umarny.
mam dwóch.
Masz dwóch?
To co powiedzieć, żeby ten nie... No, jesteś normalny, no ale...
A wiesz, kogo przemoc.
<laughs> Co, to tu jest normalne.
No i jeden Mateusz musi być normalny, żeby kurwa drugi był pierdolnięty, tak?
No to.
No tak. Także poznawajcie się, rozmnażajcie przez... No i tyle w tym temacie.
Nie, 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 kurwa, ja się rozmnażał nie będę, kurwa.
<laughs>
Co ja jestem, jakiś kurwa kot, pies? On...
Nie wiem.
Włączaj sesję, Matex, a nie wyłączyłeś.
Maty jest małpką chyba.
No ty
Sesję?
jesteś krokodylem. On jest małpką, ty jesteś krokodylem.
Ora go kurwa, to gówno jebany. Ten gówno.
Ja pierdolę widzowie, z kim ja się zadaję.
Nie wiem.
Jebany.
A Olek jest tygrysem, a Damian wilkiem.
Ze mną. Co ty masz do mnie? No.
A to psem.
A ty jesteś naszym mięsem na pożarcie.
Tak.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ale dobra.
Ale dobre.
No czekam, aż ktoś odpali sesję. W tym słonerze. Bo mnie wyjebał.
No runner. Ale czekaj, bo kurwa to jakaś nowa...
To.
Ciągle jakieś nowe mapy, kurwa. O, kontynuuj ostatnią grę.
No, to mnie zaproś teraz, bo mnie zabije.
Nie stać mnie.
My też wyje.
Nie stać mnie.
Coś wyjebało właśnie, to nie wiem, czy
Nie stać mnie, nie stać mnie, nie stać mnie, nie, nie, nie.
na jebany gówno, kurwa, jebany gówno, kurwa. Ale będę gram w pizdu. Kurwa.
Tak. Po co ty tu wchodzisz?
Tak.
Co?
Ja jestem.
No właśnie.
Ja jestem.
Ale po co?
A macie nie być tu, czy ten tego nie rozumiesz? <laughs>
Jak ty i tak z nami nie grasz, po co ty z nami tu siedzisz?
Właśnie.
A wiesz czemu, Damian, wiesz czemu?
Pogadać, a po co?
Wiesz czemu?
Podsłuchiwać?
Żadny. Żeby wkurzać nas.
No.
Tam
Kurwa, czekaj, bo nie mogę was zaprosić.
jestem ciebie.
Nie, nie ma chłop tej gry, a kurwa z nami.
No pogadać.
Idź sobie do Marianka, do...
Kurwa, nie wiem, nie mamy.
Nie wiem, idź do Beguli i się po.
O, właśnie, no. Zwrota, kurwa, nie chodzi.
Dawaj Olek, kurwa, wbijaj tu na tą sesję, bo cię zaraz.
No to Nie wiem, tam kurwa, no chyba cię pojebę. To wyślij mi zaproszenie.
Będzie potnę.
Zaraz cię kurwa będę gwałcił tą ciężarówką i zobaczysz.
Weź w i tyle.
No.
Ła.
Weź tą pizdę.
Nie. Nie mogę dołączyć do...
Dołączam.
A jo, dołączam.
O, jestem, dobra.
I w końcu mam jakiś normalny pojazd znowu.
Ty to, kurwa, dobrze.
Czemu u mnie gra melodyjka? Weź było.
O, kurwa.
O kurwa, palę się, zobacz.
O nie, on się pali.
Jakie iskry idą, zobacz. Widzisz, i to petardę puszcza.
Na otwarcie ja.
Komu iskry idą?
Ja lubię dżinsy.
A ty... Ja pierdolę.
Weź, Antek, kurwa.
A, ty weź zamknij pizdę.
Ja nie pizdę, kurwa, ja z
Albo lepiej stąd wyjść.
Mogę to zrobić za was.
Nie, siedź, siedź,
No to zrób jak chcesz.
O ty.
siedź.
Ty mnie nie lubisz, okej.
To siedź.
Wszystko
Ja cię lubię, ale...
Tam jesteście.
tylko, kurwa.
Wy aż tak daleko ode mnie odjechaliście, Mati.
Oj. Gdzie ty jesteś?
Ale to bo.
Zobacz na mapę.
Ja to nawet... O, Olka widzę. Damiana widzę.
Ale Chrisa nie.
Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie, Damian.
Zabij kurwa!
Aha, on
Nie.
Kocham te kurwy jebana!
pojechał na warsztat.
Ale po.
Czemu tu stoi ciężarówka Mateksa tutaj? A, bo tu Mati stoi, dobra.
Bo ja tu kurwa stoję. Ciężarówka
Dobra, bo mi tu
<laughs>
sama tu nie stoi.
nie... Czemu ty nie masz drzewa? A, drzewo.
Bo wyjebałem je.
Nie, poligo, kurwa.
Ty tańczysz teraz dla mnie.
Trochę
Kurde.
Zamknij tam, kurwa.
zjadłem, trochę wyjebałem.
Ale poligo was, kurwa, czekajcie. Jedź, tam masz jebany.
Prędzej...
Zamawiam pierwszą setę dla siebie.
Tam pizdę, kurwa, no pizdę, kurwa jebana, na pewno musi...
Ciekawe, czy ja tędy przejadę.
No to lepiej go wywalić, a nie się denerwować.
Kurwa.
Dobra.
Macie.
No weź go wyrzuć.
Ten morda tu, Antek, ten morda, Antek, kurwa, gram grę, kurwa.
A kto tam weszedł?
To jest gówno.
Dobra, już wysiedź tam.
Na kogo gada?
Ja to prawda głos.
Nie wyszedł.
Wiesz, że Damian, jak mnie wywalisz, to znaczy, że mnie nie lubisz. Bo ja wiem o tym.
Bo...
I? Ten fajny jesteś, wiesz co? Bardzo fajny jesteś, powiem tylko tyle. Teraz ty też będziesz chciał, to ci zrobię tak, że będziesz chciał, to ci zrobię tak, że powiem ci też nie mam czasu na przykład, albo to idź do Matexa na przykład. Siema.
Widzisz to?
To sobie mam wziąć to 200 zł? Bo ja mam tu 50, 500, 500.
Johnny, ja już chyba nie gram.
Czemu?
No patrz, ile się napracowałem! Przez godzinę wszystkie to robiłem i co? Uf, no wszystko zniszczyłem.
To niby.
Coś. I walenie fajnie było i o na swoje nerwy.
Nie grasz mody? Mody. Mody. Grasz czy nie?
Grasz. Bo teraz zrobiłem sobie fajną farmę i dupa, wszystko po.
Nie denerwuj.
No jak można nie denerwować? Ja nie jestem zdenerwowany, tylko smutny.
Młody, czemu serwer żeś wyłączył?
Niech ci Johnny powie.
Co zrobił?
Kazał mi przyjść tam do farmy jego, a wielka dziura była. I młody się tego, smutno mu się zrobiło i wyłączył serwer. Starał nad tym.
On nic nie mówi nawet.
On po prostu pod farmą było, save był i tam i dwa creepery w sumie i wybuchł i farma cała poszła.
Ten, jakby. No.
Wiesz, która ta farma?
Nie wiem właśnie.
Ta taka drewniana. Fajna.
Chyba wiem, nie wiem.
To jest bardziej na dół. Koło tego.
Odpalam serwer.
Znaczy piramida.
Oj.
Mam zmienić? Nie ma.
Ej, to dostanę tego?
Ale ja już wiem chyba, która farma. Ta.
Janek, ta przez Marcina.
Przez Marcina wybuchła?
Ej, to ja Nie przez Marcina.
A! Przed Marcina, ja usłyszałem przez Marcina. Czekajcie, ja się przełączę. Weźcie, rozłączcie Maćka.
To wyrzućcie Maćka.
Jeszcze
Maćka.
Antek, wyrzuć Maćka.
A, jak? O! Ale ja już chyba wiem. Tako ten, to wtedy
Antek, a może ci
to mnie nie było, to ja byłem zaskoczona z tej farmy.
Tak, tak.
Ja mówię, co tu się stało? Jak mnie nie było, te ile? Godzinę.
Dołączajcie.
Odupaszka. Maćkowi odłożę... Jezu! Maciej ma 10 krów! Malutki. Ty kurczaku głupi.
Ej. Ej, to mogę te 200 zł?
Dobra, Maćkowi od...
Aha, to ja teraz bez domu jestem. Super.
Jak ty bez domu jesteś?
Weź sobie te 200 złotych.
I mogę iść do domu?
Ej, chwila, gdzie to? Łocie, panie! Ty rzeczywiście. Tak solidnie.
Ej, to będę mógł creative. A Janek ma jakoś.
Nie, ja nie mam.
Aha.
Chwilę.
Zostaw te dolary. To ja, tego.
Nie wiem, przez przypadek podniosłem.
Agromet, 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 agromet.
Cicho, Johnny.
Nie słyszałem cię, Antek, w ogóle.
To ty głuchy.
Mnie nawet wtedy nie było, okej. To mnie od razu.
Najlepszy serwer młody. Marcin w PS-ie. Czyj to dom ten?
Komornika.
Komornika.
To był tego, Olka.
Komornika?
Tu to wody nie ma.
Ej, dobra. Niby się przydał troszkę kreacji.
Nie ma. Jakoś też nie ma.
Ej, młody! Co ja mam zrobić, jeśli ten, jak nie mogę iść do kopalni?
Młody byś mi dał.
No, trzeba się...
Młody byś mi dał tego dwie nożyce, bo chcę tego. Dużo tego.
<coughs> Zaraz ci dam.
Idę zło.
Antek,
Co?
przerzuciłbyś Janka na max 2.
A ja?
Ty nie, bo to jest max 2. Max 2 ty nie możesz, bo to jest 2.
Antek, przerzuć też Johnny'ego.
To idźcie na max 4, nie max 2.
No weź no proszę, please.
To idźcie na max 4, Jezu no. Idziesz na max 4. Napijemy.
Dora. Będzie chyba.